jedenasty dziesiąty dziewięćdziesiąty ósmy rok, niedziela, Skoczów.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Trójca Przenajświętsza, Boga Jezus Chrystus, dzieci moje, zeszłem do was tu zgromadzonych w kaplicy mego Ojca. Zeszłem wam podziękować modlitwę i o post szesnastego za Ojca Świętego. Dzieci moje umiłowane, dzieci świata całego, ja, Jezus Chrystus, proszę i błagam o modlitwę za Ojca Świętego, bo Ojciec Święty potrzebuje tej waszej modlitwy. Ja, Jezus Chrystus, dziękuję Tobie, mój sługo, żeś odprawił ofiarę mszy świętej. Dziękuję Ci za wszystkie modlitwy, które tu prowadzisz. Proszę sług całego świata, żeby zrozumieli, co czynią, żeby szli drogą Bożą, bo wielu sług całego świata błądzi i nie idzie drogą, którą wskazał ja, Jezus Chrystus. I proszę o modlitwę za nich, bo wielu księży całego świata wie o objawieniach w Oławie, w innych miejscach. Mój syn, tylko oni się boją tu przyjeżdżać, ale nie bójcie się, bo modlitwa wam nic nie, nie zrobi, tylko was zbawi. Mój syn, dzisiaj były wybory i wielu z was tu i w waszej ojczyźnie nie poszło na wybory. Dzieci moje, czemu żeście to uczynili? Ale prosiłem i proszę dalej, żebyście wybierali ludzi, którzy się modlą do Boga, Trójcy Święty jednego, a nie tych złych. Proszę o modlitwę za każdego w rządzie.
Mój Synu, ja, Jezus Chrystus, błogosławię was tu zgromadzonych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ja, Jezus Chrystus, proszę, abyście przyjechali jak najwięcej na szesnastego tu do kaplicy mego Ojca. I proszę, żebyście się modlili serca, a nie buzią ruszali. Ja, Jezus Chrystus, proszę, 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 żebyście nie omawiali tych spraw, które tu są, bo wielu z was tu przychodzi i wam szkodzi. Panie Jezu, moja córka mi się pytała, co z siostrą Marią. Mój synu, moja córka ma miesiąc czasu, by się poprawić, bo jak nie, to coś uwidzi. Synu, dobrze, że tu przyjeżdżasz, modlisz się, ale przyjdzie czas, to jak ci przekazałem, że tu nie będziesz przyjeżdżał ani do Turzy, nawet Pokuty, ani do Ławy. Ale ty, mój synu, starasz się i przyjeżdżasz tu. Mój synu, a nie przejmuj, bo ja, Jezus Chrystus, z tobą jestem. A Matka Boża, Niepokalana Maryja, zeszła do was dziecinnie z różańcem świętym. I proszę o ten różaniec w tym miesiącu. Wielu rodziców posyła dzieci swoje do kościołów na różaniec. Posyła je, ale im nie daje różańców do rąk. Dzieci moje, czemu dawajcie swoim dzieciom różańce, żeby się na nich modlili, bo ta broń jest potrzebna, żeby zniszczyć szatana.
Mój synu, teraz wiele się podszywa, bo są wizjonerami. Wiele już drukuje swoje przekazy, ale możecie je rozpoznać. Są dobre, są złe. I módlcie się do Ducha Świętego, by Duch Święty was oświecił. A Matka Boża okrywa cię, mój sługo Romanie, swoim płaszczem. Ciebie, moja córko Małgorzata, Ciebie, moja córko Jadwigo, Ciebie, mój syn. I błogosławię was i cały świat. I proszę na całym świecie o różaniec święty. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ja, Matka Boża, mój Synu, widzisz, co się dzieje na świecie. Widzisz tę tą pogodę, która się zmienia. Mój synu, to są znaki, ale ludzkość nie wierzy. One myślą, że tak już jest. One się mylą, bo to znaki, które daje Bóg, który was stworzył na swoje podobieństwo. Ale ja, Matka Boża, zeszłam, będę schodzić, ale do pewnego momentu. Dzieci moje, nawróćcie się i czyńcie pokutę, póki macie czas. Bóg, zeszłem do was, zeszłem do was, dzieci moje, do mojej kaplicy. Dzieci moje, dzieci świata całego, proszę o modlitwę szesnastego. Powtarzam to. Tu będzie mój sługa Krzysztof, on będzie się z wami modlił. Mój syn, Bóg Ojciec, mój synu, mówię ci, że wielu się przeciwia i cię odmawia.
Mój syn, wielu mówi na ciebie, że jest chory i swojej parafii ciebie czeka najgorsze. Twój proboszcz wkrótce się o tobie dowie i spodziewaj się na kazaniu, że cię wymówi i on cię, i on ci powie, że całym trudem Bożym jest chory, jest chory psychicznie. Mój syn, się nie przejmuj tego, bo każdy sługa tak będzie cię, ciebie mówił. Ja, Bóg, proszę was o modlitwę do Boga Ojca, czyli do mnie, bo wielu was tu, dzieci moje, tej modlitwy nie odmawia. Ta modlitwa ma wielką moc, by wasze dusze zbawić do nieba. Ja Bóg Ojciec błogosławi. Pan Bóg podnosi powoli prawą rączkę. Z rączki biją czerwone promienie. Pan Bóg nas błogosławi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dzieci moje, proszę, ja wam zaufałem i wy mi zaufajcie i módlcie się z serca, a nie ruszajcie buzią. Na znak, że się modlicie, bo modlitwa serca jest bardzo ważna. Ja, Duch Święty, zeszłem, mój Synu, do was, dzieci moje, i proszę was o modlitwy do Ducha Świętego, bo zły duch się wkradł i was chce zniszczyć, ale całe niebo nie pozwoli, żeby was zniszczono. Mój Synu, ja, Duch Święty, proszę o modlitwę do mnie. Proszę tyle razy, jak mam prosić dłużej. Proszę was, dzieci moje, o modlitwy.
Prosi całe niebo o modlitwę, a wy, niektórzy z was tu zgromadzonych, się wcale nie modlicie. Czemu to czynicie? Chodźcie do spowiedzi. Róbcie spowiedzi generalne, póki macie czas, bo już wkrótce ukaże się krzyż na niebie i w ten czas każdy uwidzi swoje grzechy, a niektórzy będą umierać, bo widzą swoje grzechy. Póki macie czas, dzieci moje, chodźcie do spowiedzi, do, ka- do każdego sługi, bo każdy sługa ma moc odpuszczania grzechów, a nie jak wy, dzieci moje, do niektórych mówicie, że nie mają. Dzieci moje, nie czyńcie tak, nie róbcie tak. Proszę was, żeby każdy sługa Boży szedł drogą taką, jak ty, mój sługo Romanie, idziesz. Ty wielu ludzi nawróciłeś już i będziesz nawracał. Całe niebo cię wybrało, żeby służył Bogu. Trójcy Święty jednemu. Ja Duch Święty błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ja, Duch Święty, mój Syn, uważaj w każdym kroku. Dziękuję Ci, cała Trójco Przenajświętsza, za słowa, za to błogosławieństwo. Proszę Was, umocnienie na duszy i ciele każdego z Was tu zgromadzonego. Proszę, dajcie swoje dary, dary Ducha Świętego każdemu, żeby się przyjaźniali modlić serca, jak żeście mówili. Pokój, dzieci moje, pokój, pokój, pokój proszę na całym świecie. Z Duchem Twoim.
Z duchem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.